Witajcie na kanale Postapokaliptycznie PRZEZ ŚWIAT. Ja jestem Morden, a to jest moje E D C, cykl programów, w których prezentuję Wam rzeczy, które noszę przy sobie codziennie. Dzisiaj mam rzecz, której przy sobie codziennie najprawdopodobniej nie będę nosił z jednego prostego powodu. Podejrzewam, że ta rzecz nie przetrwa tego filmu. O czym mowa? O mistycznej rzeczy, która pobudza wyobraźnię wszystkich młodych miłośników nożownictwa, bushcraftu. Za każdym razem, kiedy pojawia się w Biedronce nóż, dostaję masę informacji i dzisiaj będzie nóż z Biedronki. Okej, nóż z Biedronki. Nóż z Biedronki, jaki jest, każdy widzi, kosztuje czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Producent podaje dwa w jednym. Dodatkowa funkcja zbijak do szyb. Przydatny podczas trekkingu lub kampingu. Wysoka jakość, ostrze ze stali nierdzewnej, blokada ostrza, ergonomiczna aluminiowa rękojeść, w zestawie karabinczyk i praktyczny pokrowiec. Otwórzmy to cudo. Tada! Nóż jest zabezpieczony tutaj takim... O, tanto! Nawet nie było to podane, a przez to zagłębienie nie wiedziałem, że to będzie tanto. Nóż wyglądał tak. No cóż, niech będzie tanto. No. Blokada chodzi ciężko, ale na pewno się wyrobi. Zbijak do szyb jest o tyle fajny, że możemy go sobie wykręcić. Jest karabinek, jest zbijak. Świetnie. Parada atrakcji. Mam tu jakieś kartki, na których mam tu jakieś dane latarki TruNighta, które tu sobie wydrukowałem, żeby mieć pomocne w czasie kręcenia filmu. Film nakręcony, latarka jest w moim plecaku. Na pewno się nie przyda. Jakie finezyjne tutaj mamy wycięcie, popatrzcie sobie na to, no. Super. Dostajemy nóż. Nóż, który jest tępy. No coś tam tnie, da się nim uciąć. Bez szału. Goli. I nie goli. Ale coś ciął. Po co nam taki nóż? Na kamping. Co robimy na kampingu? Strugamy patyki na ognisko. Ten patyk jest stary i suchy.
Parada atrakcji. Zobaczmy, jak sobie radzi. Nie, super! Daję radę. Świetny. Mamy karton. Idzie jak burza. Muszę wam powiedzieć, że tępy nóż też tnie karton. Świetny. Konserwy sobie tutaj odłożymy. Okej. Zobaczmy, jak teraz sobie radzi z naszą kartką. Mimo że nóż nie był najostrzejszy po wyciągnięciu, to już jest tępy tak naprawdę. Okej.
Świetny. Już jest krzywy. Gdzie krzywy jest? Jeżeli wezmę normalny nóż, na przykład Ganzo, nie jest krzywy. Ten jest krzywy. Tu w ogóle jest, to też jest krzywe. O, pokażę wam to w ten sposób. Jeżeli wezmę nóż, jest gładka krawędź. Tu się haczy. To jest wysunięte. Nóż nie jest spasowany, albo teraz się wygiął. Straszny jest. Tnie karton jak dziki. Tu mam nóż, który kosztuje tyle samo, co ten nóż z Biedronki. Jest to mora jakaś zwykła. Nóż nie był nigdy ostrzony, bardzo dużo pracował. Podejrzewam, że nie będzie zbyt ostry, ale nie jest specjalnie ostry. Też z kartonem sobie tak nie radzi. Chociaż idzie karton. Nie ma szans. Patrzcie. Jak się wygina?
Ten nóż wam nie pęknie. To jest nóż turystyczny. To to są wyrzucone piętnaście złotych. O ile na początku jeszcze w miarę ciął, to widzieliście, zrobiłem parę cięć, parę przestrugań patyka i nóż w zasadzie przestał ciąć. Komu mogę polecić ten nóż? Komuś, kto by się chciał nauczyć ostrzyć nóż. Kupcie sobie ostrzałkę, kupcie sobie nóż z Biedronki i nauczcie się porządnie ostrzyć nóż, bo jeżeli będziecie pracować nożem sporo, to będziecie musieli go ostrzyć kilka razy dziennie. W ogóle nie trzyma ostrości. Jest kiepsko wykonany, z kiepskich materiałów, to jest aluminium, będziemy mogli to przetopić. Ostrze się do niczego nie nadaje. Wyrzucone piętnaście złotych. Jeżeli chcecie kupić porządny nóż składany, to kupcie sobie Sanremu siedemset dziesięć, inne Sanremu, kupcie sobie jakiś nóż Ganzo. To są noże, które kosztują poniżej pięćdziesięciu, poniżej stu złotych. I są na pewno lepszej jakości niż ten i ten wcale nie jest czadowy, nie jest fajny, mimo że tu ma takie wygłębienie, jest po prostu kiepski. Ma średni design, średnie wykonanie, blokada po prostu wykonana siekierą, a nóż, no, zajebisty jest, zrobił otwór. No i co z tego? Już się wygiął. Nóż się nie wygiął. Zapomniałbym. Gustowne etui. Z krzywo przyszytym rzepem. Widzielibyście, żeby ktoś takie coś nosił przy pasku? Takie jakieś... Takie coś? Krzywo uszyte? No, po prostu świetne. Myślę, że wstyd byłoby z tym <laughs> wyjść na podwórko. Do lasu, no. Ena. Nóż się nie wysunie. Ale po co mamy tu, jak mamy karabinek? Możemy sobie nóż przypiąć, nie wiem gdzie, gdziekolwiek.
Okej, może to łamanie tego noża na końcu nie było gdzieś tam bardzo potrzebne, ale może komuś z Was pokazuje, jaka to jest jakość wykonania, jaka to jest stal. Oczywiście wśród Was na pewno znajdą się osoby, które powiedzą: kupiłem kiedyś nóż w Biedronce, jest super, używam go trzy lata. I powiem Wam, nawet jeżeli te trzy lata temu zdarzyła się partia noży, w których y, Chińczycy przez pomyłkę użyli złej stali i ją dobrze zahartowali i ten nóż jest świetny, y, i nawet jeżeli jeden na milion się taki nóż zdarzy, to nie warto wydawać piętnaście złotych na nóż z Biedronki, nie popełnicie mojego błędu. Ok, ja nie będę więcej przedłużał, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły Was kolejne. Pamiętajcie o tym pieprzonym dzwonku, w który trzeba kliknąć, aukcjach Allegro, które gdzieś tam są zawsze na dole. Co jeszcze mamy na dole? Informacje o rabacie, Preper sklep, konserwy dostałem do testów, też na pewno będę sobie je testował, też będzie film o konserwach i nie tylko konserwy w Preper sklepie. I militarka kropka p l, tam znajdziecie na pewno noże Mora, nie wiem czy są Sanremu. Ganzo na pewno znajdziecie, myślę, że tam możecie sobie kupić nóż, dostać pięć procent rabatu, jest to dużo fajniejsza opcja niż wydawać w Biedronce piętnaście złotych na takie coś. Bez sensu. Ja już nie będę więcej przedłużał, dzięki Wam za uwagę. Jeszcze raz nie polecam noża z Biedronki, chyba że naprawdę chcecie sobie też kupić ostrzałkę i nauczyć się wreszcie porządnie ostrzyć nóż, to jak najlepiej, bo ten nóż po prostu się szybko tępi. Ja już więcej nie przynudzam, dzięki za uwagę. Do zobaczenia na szlaku.